Cześć kochani, witajcie na kanale AgnesBeauty Vlog i zapraszam Was na 10. dzień ze zdrapmasami. Matko Święta, wiecie o tym, że już za 2 tygodnie jest Wigilia? 14 dni, ja nie wiem kiedy to zleciało, słuchajcie, leci ten czas jak szalony, no ale trudno, za 14 dni kończy się zdrapmasy, a szkoda, powiem Wam, bo jakoś tak się przyzwyczaiłam, że nagrywam, montuję, nagrywam, montuję i mnie tak to wciągnęło, że naprawdę, słuchajcie, mam taką radość z tego, że no, fantastycznie. Dzisiaj do Was oczywiście przychodzę z otwieraniem kalendarzy i mamy tutaj zdrapki, nawet już widzicie, jakie mamy 3 zdrapeczki oprócz naszego świątecznego odliczenia. Mamy szczęśliwe linie, super linie i białego kota. Ostatnio czarny kot nam nie przyniósł szczęścia, więc może biały będzie szczęśliwy. Jak widzicie, linie mam już nadrapane, żeby nie było tak długiego odcinka. Także bez zbędnego gadania przechodzimy do intro! Dobra, także zacznijmy sobie dzisiaj standardowo od otwierania kalendarzy, ale dzisiaj sobie zaczniemy może od Sinsaya, tylko te zdrapki muszę teraz położyć oczywiście. Okej, mam kalendarz Sinsaya i dziesiątkę dzisiaj mam tutaj, w tym miejscu. Także patrzymy, co nam dzisiaj przyniesie dzień dzisiejszy. Chyba jakaś bransoletka. O, powiem Wam, że całkiem, całkiem ładna. Już Wam pokazuję, tylko odstawię kalendarz. A dzisiaj mam, słuchajcie, taką piękną bransoletkę z takimi, zobaczcie, 3 gwiazdeczkami. Powiem Wam, że naprawdę to jest urocza jest ta biżuteria. No, ta akurat bransoletka mi się naprawdę bardzo, bardzo podoba. Powiem Wam, że taka jest trochę świąteczna, bo są gwiazdki, ale też gwiazdki można przecież nosić na co dzień, także chyba ubiorę ją, słuchajcie, na Wigilię. Zobaczymy, może coś jeszcze innego się fajnego trafi. Teraz przejdziemy sobie do Lindta. I dziesiątkę już, słuchajcie, wcześniej znalazłam. Dziesiątkę mamy tutaj. Także patrzymy, co tutaj dzisiaj mamy w Lindcie. I mamy kuleczkę. I to jest ta kuleczka, słuchajcie, ta podwójna mleczna, ta biała w te śnieżynki. Także no, to są bardzo dobre cukletki, powiem Wam, te lindowskie. I teraz przechodzimy do kinderka. Oczywiście kinderek jest otwarty, a jak żeby inaczej. Dzisiaj już dziesiątka jest otwarta przez córkę. Tutaj mamy dziesiąteczkę i tutaj mamy, słuchajcie, figurkę. Mamy taką figurkę. To jest, co to jest? Jakaś wiórka chyba. Także mamy taką dzisiaj figureczkę z kinderka. Przechodzimy do kalendarza nieznośnego, czyli do Balei, która miałam taki świetny pomysł, że zaczęłam odrywać te okienka i mam takie dziury, ale potem mówię, to będzie nieładnie wyglądało na nagraniu. Mamy dyszkę tutaj, więc otwieramy i patrzymy.
Mamy produkt. Zaraz pokażę. Mamy napis. Więc napis Wam się wyświetla teraz tu. Tłumaczenie tego napisu. I dzisiaj mamy, słuchajcie, odżywkę do włosów z pantenolem na pewno. Także mieliśmy chyba w okienku numer 2 czy 3 był szampon, to teraz mamy odżywkę do kompletu. Zobaczymy, jak on pachnie. Bardzo delikatnie, ale bardzo ładnie. Także oczywiście teraz Wam się wyświetli tutaj tłumaczenie po tej stronie tego produktu, co to dokładnie jest, z czym i o jakim zapachu. I teraz przechodzimy do dziesiątki oczywiście od mojego boja. Dzisiaj powiem Wam, że jest na bogato tam. Tam jest wypchanie dzisiaj. Także mamy dziesiątkę z kalendarzu od mojego chłopaka i to jest dzisiaj coś na bogato. Także otwieramy i patrzymy. Zobaczcie. Mówiłam, że na bogato. Dobra, wezmę pierwszy produkt. I to jest, słuchajcie, krem do rąk z miodem, z Deli. No i fajnie, bo teraz kremu do rąk powiem Wam, że używam, bo moje uczulenie, zawsze miałam alergię. Ale powiem Wam, że fajnie, bo ten, odkąd właśnie nie mam uczulenia na swoich palcach, to mam właśnie na dłoniach, to mam, słuchajcie, bardzo ładnie pachnie, tak delikatnie. Nie czuć tak tego miodu, bo ja nie lubię w ogóle zapachu miodu. Nie lubię w ogóle miodu, <laughs> ale ten jest fajny zapach. I odkąd właśnie nie mam tego uczulenia, to mogę sobie używać właśnie kremu do rąk. I ja się z tego mega cieszę. No bo w pracy czasami, wiecie, jak się używa ciągle te płyny dezynfekujące i tak dalej, czy nawet chusteczki z płynem dezynfekującym, to macie zaraz takie suche dłonie. I jeszcze jedną rzecz tutaj mamy oczywiście w kalendarzu. I mamy tutaj, słuchajcie, o kurczaki, teraz już nie ma, zmiłuj się, można tam ćwiczyć. Są to, słuchajcie, gumy do ćwiczeń. Tych gum jest tutaj 5. Oczywiście otworzymy. O, zobaczcie, jak fajnie zapakowane. Pięknie. W takim woreczku, więc można wziąć na podróż, jak ktoś ma świra na punkcie ćwiczeń. A powiem Wam, że jak ja chodziłam na siłownię 2 lata temu, to właśnie byłam na zajęciach właśnie z tymi gumami i się zakochałam. A tutaj mam jakąś taką gumkę, nie wiem do czego, ale taką gumę oddzielną. I tutaj jeszcze, o, jeszcze mamy, słuchajcie, próbkę, to jest chyba takie białko o smaku arbuza, więc można sobie ją zrobić i posmakować. Dobra, mamy gumy, <laughs> rozwaliły mi się, słuchajcie. Tutaj jest tych gum 6, tak dobrze wam mówię. Raz, dwa, 3, 4, 5. I tak, mamy tutaj gumę taką fioletową. Ona jest taka najgorsza, czy taka najmocniejsza na pięciostopniowej skali właśnie jest piąteczka. Tutaj mamy taką najlżejszą, czyli jedyneczkę. Ładne kolory w ogóle mają te gumy. Dalej mamy, słuchajcie, taką średnią trójkę. Tutaj mamy czwórkę, a z tyłu tych gum są propozycje jakichś ćwiczeń, co można z tą gumą robić. Zobaczcie. I na każdej gumie tak jest. I tutaj mam jeszcze jedną dwójeczkę. Tak to wygląda. I z tyłu, tak jak Wam mówiłam, są propozycje ćwiczeń tych gum. Także fajnie. I teraz słuchajcie, zmieniamy oczywiście kadry i zaczniemy drapać nasze zdrapki. Także zmieniamy kadry. Także dzisiaj mamy zapalone światełko, także mam nadzieję, że będzie trochę lepiej widać. No i mamy oczywiście świąteczne odliczanie, ale oprócz tego mam super linię z numerkiem 18, szczęśliwa linia z numerkiem 1 i białego kota z numerem 88. Także zacznijmy sobie oczywiście od świątecznego odliczania i przechodzimy do dziesiątki. Ok, mamy tutaj. I drapiemy. Szukamy oczywiście prezentu. A mamy trąbkę. Trąbka za 50 zł. No niestety zdrapa przegrana. Znaczy, no nie trafiliśmy po prostu prezentu. Może się jeszcze trafi, słuchajcie. Może. A główna, jeżeli chodzi o te świąteczne liczenie, to główna jest cały czas, czyli ta 1 000 000 złotych jest cały czas. Oczywiście, słuchajcie, to jest pomadka, której sobie robiłam porządek w mojej toaletce. No i słuchajcie, patrzyłam na pomadki i ta pomadka, od której mi się nie może zmyć. I to jest pomadka z Max Factor Infinity. Tragedia ta pomadka jest, znaczy fajnie, bo się mega długo trzyma, ale nie mogę w ogóle jej domyć. Więc w tym świątecznym odliczeniu, bo wam ją dokończyłam w końcu, ten milion złotych jeszcze jest, słuchajcie, do wygrania. Ostatnia sztuka, także szanse są spore. <laughs> Teraz mamy białego kota, no i oczywiście tutaj wygrywamy, szukamy naszych liczb i nic oprócz tego nie mamy, także szukamy liczby. Mamy tak 30 i 23. Zobaczymy, czy coś nam wygramy dzisiaj. Fajnie by było, bo ciągle tylko same pustaki mamy. 36, już myślałam, że to 30 jest. 33, 38, 27, 37 i ostatnia szansa to 22 obok. No niestety przegrana zdrapa. Teraz przechodzimy do szczęśliwych linii z numerkiem pierwszym. I tutaj widzicie, już nadrapałam połowę tych symboli, żeby tak już długo nie trwało, ale jeszcze pół mamy do zdrapania. Także zobaczymy i szukamy, słuchajcie, śliwki.
No i co? Wczoraj, słuchajcie, wzięłam się za porządki w pokoju córki. Umyłam okna, ozdobiłam jej okna. Jutro, słuchajcie, czyli dla Was dzisiaj, jak to oglądacie, będziemy ubierać choinkę dla mojej córki. Także w następnym vlogu być może, znaczy vlogu z Drapmasie, być może Wam pokażę już choinkę, ale być może to będzie dopiero vlog teraz nie w niedzielę, tylko w poniedziałek. To wtedy zobaczycie na pewno. W poniedziałek już choinkę ubraną u córki. A po naszą jedziemy jutro, czyli dla Was dzisiaj. O. <laughs> Tak, jedziemy w sobotę. Czyli tak jak Wy to oglądacie, to my właśnie jesteśmy na mieście. I dzisiaj byłam, słuchajcie, w końcu u optometrysty, bo już z tym moim wzrokiem, no nie jest fajnie. Czuję to, że jest po prostu coraz gorzej. Że już nie jest tak dobrze w tych okularach mi patrzeć i tak dalej. Także poszłam dzisiaj właśnie do optometrysty, no i wyszło mi, miałam wadę minus półtora, znaczy przepraszam, minus 1, a teraz mam minus półtora. Także no widzicie, no mówiłam, że tutaj mi się powiększyła ta wada, tutaj brakuje nam arbuza i tu arbuza, więc wątpię, że arbuza nam dadzą. I mamy winogrono. Winogrona nie widziałam. Gruszka. Także jutro też idziemy, słuchajcie, po oksy dla mnie. <laughs> W końcu, może jutro już kupię. Fajnie by było, bym się cieszyła niezmiernie z tego powodu. Dalej, gwiazda. A teraz, słuchajcie, drapię sobie przed obiadem, więc tak się spieszę, bo tam się obiad właśnie chłopak robi. Oczywiście puścił naszej córce puścił te, jak się nazywa, piosenki. No i słuchajcie, chyba jest zdrapka pusta. No i I Q, S I Q, S <laughs> I. Co ja po angielsku powiedziałam do was? S I Q. Dobra, teraz super linie. Chyba tak będziecie wszystko ładnie widzieć. Także jutro będą zakupy i można szaleć, słuchajcie. Moneta. Nie ma. Pewnie ja, słuchajcie, niedługo też zacznę kupować prezenty, żeby miała już to z głowy. Ja to lubię zawsze, słuchajcie, mieć już wcześniej kupione. Nie lubię tak na ostatnią chwilę niczego kupować. Zawsze na przykład jak powiedzmy jest dzień mamy, to ja już kupuję na początku maja, wiecie, prezent, żeby po prostu już mieć to z głowy i nie myśleć, że o, jeszcze muszę, słuchajcie, kupić prezent. Także U nas, słuchajcie, 20 grudnia mają być paczki w pracy. Także ciekawa jestem, bo nigdy, słuchajcie, paczek nie było. Znaczy, odkąd ja tylko pracowałam tam, to nie było. I w sumie chyba przez te 2 lata, co ja byłam właśnie na macierzyńskim, to nie było takiej paczki. Więc ciekawa jestem, co tam nam dadzą. Jeszcze jak wrócę, to się muszę, słuchajcie, dopytać właśnie o paczkę dla mojej córki. No, w poniedziałek już, słuchajcie, wracam do pracy, więc się mega cieszę. Już mi się nie chce siedzieć w tym domu, <laughs> się nasiedziałam. Już tyle ludzi. Dalej, klapki. No i pewnie dzisiaj też pustaki same, co? Ojeju. A taka ładna passa, taka była dobra passa. I co? I teraz dupa pewnie będzie, co? Ach. O, tu klapki były, widzicie? Ślepa jestem. Dobra, dalej szukamy. Lody. Już nam się symbole kończą. O, mamy linię! Zobaczcie, tutaj mamy klucz, okulary, lody. Wow! Nie mamy zdrapki przegranej. Super, mnie to bardzo cieszy, słuchajcie. Dalej, piłeczka. Może coś jeszcze nam się trafi, słuchajcie. Trzymajcie kciuki w górę. Znaczy, trzymajcie kciuki w górę, co ja gadam. Trzymajcie kciuki. A pewnie miałam w myślach dawajcie łapki w górę, nie? Żeby mi tutaj przyniosło szczęście. Właśnie, słuchajcie, musi być dużo łapek w górę pod tym filmikiem. Może szczęście do mnie wróci. I ostatni symbol to słonik. Czy nam słonik da jeszcze jakąś linię? Patrzymy. Tutaj jeszcze mamy słonia. I tu słonia mamy. I tu mamy słonia. Ale chyba słoniki nam nie dadzą nic. Chyba nie. Bo kwiatka nie mieliśmy. Ptaka też nie. Motyla nie. I balony nam zostały. Tego nie było. Dobra, zobaczymy, ile mamy tutaj pod tą zdrapką. Ciekawa jestem. Obstawiajcie ile. Pewnie będzie zwrot 5 zł, ale dobre 5 zł. I no mówiłam, piątka. Dobra i piątka, słuchajcie. Odstawimy tutaj, odstawimy, co ja gadam dzisiaj, słuchajcie. Boże święty, ja nie wiem. Ja nie jestem jakaś pijana, żeby nie było. Ja dzisiaj mam jakąś, nie wiem, głupawkę chyba mnie, słuchajcie, jakaś łapie. Co tu mamy? B, B, B. O, proszę bardzo, B jak Barbara. I przyniosła Barbara nam szczęście, czyli zdrapka z numerem 18 Superlinie okazała się szczęśliwa. Na wydane, o, świąteczne, tam świąteczne piosenki już lecą. Na wydane, słuchajcie, dzisiaj mamy 10 zł.
Wygrałam 5, więc mamy połowę zwróconą, więc fajnie. Mnie to bardzo cieszy. Cieszę się z tego niesamowicie, że chociaż mamy piątkę. Ważne, że coś wygraliśmy, nie jesteśmy w takim pustaku. Mogłoby być więcej, mogłaby być, słuchajcie, na przykład taka 20 albo 30. No nie pogardziłabym. No ale niestety, słuchajcie, nie da rady tak mieć wszystkiego. Ważne, że jakoś coś nam wpadło. No i oczywiście pamiętajcie, jeżeli Wam się filmik spodobał, to dawajcie o tym znać łapeczkami w górę, bo to bardzo motywuje. No i oczywiście komentujcie. Pamiętajcie, że ja Wam odpisuję. Daję serduszko i odpisuję, więc macie jakiś kontakt ze mną. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a my się widzimy już w kolejnych zdrapmasach. Miłego dnia Wam życzę lub wieczoru. Bajo, do jutra!